Pierwej wojska przeszły, potem mur, teraz głód. Posłucha musi być rada.
No co tam? Ten Wiedźmin pobił wszystkich. Kto wie, może dołoży i tobie.
Tyle czapkę. <laughs> Wiedźmin bez mieczy jest wart tyle, co chłop bez jajec.
Jestem gotów.
Ha! Spójrzcie, kogo tu mamy!
Baron wie, jakiego ludzie się tu zabawiają?
Baron wie wszystko. Sam czasami obstawia walki.
Chujowo obstawia, ciągle przegrywa.
Zaczynajmy.
No chodź.
Jakie grzechy bogowie skarali mnie taką kompanią.
Błąd.
Ależ to była walka! Ogłaszam wszem i wobec, że Wiedźmin pokonał sierżanta i został mistrzem Velen! Jeżeli ci mało walk, to możesz znaleźć godnych przeciwników w Novigradzie i na wyspach Skellige.
Żeby choć mój stary nie chlał cięgiem w karczmie.
Ludzi nie wkurwiasz tym białym.